Witam, z tej strony Numizmatyka PRL. W dzisiejszym filmie chciałbym wam pokazać monety. Bardziej to jedną monetę, ale jeszcze z bonusową jedną. Taką. Wracam już po długiej przerwie, przez to, że nauka, wiecie, a już jest koniec roku, więc mogę wrzucać. Dobrze, przejdźmy do monety. Moneta wygląda tak. Wiecie, to nie jest moneta, tylko to jest taki medal sobie kupiłem za dychę. Jak byłem w Czorsztynie, tam na tym zamku. Nie wiem, czy dużo osób go kojarzy, to jest w Małopolsce, blisko Zakopanego bardzo. Widzimy tutaj króla Kazimierza III Wielkiego. Zamek Czorsztyn. Przeczytam wam, co tu pisze. Rex Polonia ad 1833-1870. Złota Polska. Złota Polska. Nawet kapsel ma. Zamek Czorsztyn w Pieninach. Widzimy ten zamek. Orzełka. My to jest w kapslu. Teraz wam jeszcze pokażę bonusową monetę inną. Ta moneta pochodzi z Niemiec. Dokładnie chyba z Zollmannskirche. Nie wiem nawet, gdzie to jest, ale no. To wygląda tak. Widzimy jakiś... Tak, to jest jakiś chyba kościół. Jakieś drzewa, góry. A z tyłu kolejka górska. Góry, no i drzewa. No i tutaj mamy tak. Tegelberg 1881 metrów. Dobrze, będzie wszystko w tym filmie. Się z wami żegnam. Pa. Chciałem pozdrowić. No chociaż nie, już nie pozdrawiam. Kto będzie pisał w komentarzach, żeby go pozdrowić, tego pozdrowię. Pa!